Cześć kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku. Ja mam na imię Zosia i jak widzicie po tytule, dziś będziemy sobie przerabiać 7 najczęstszych błędów, jakie popełniamy na zakupach ubrań. Zapraszam na odcinek. Pierwszy w moim dzisiejszym zestawieniu to jest taki błąd, który, słuchajcie, pewnie Wam się nieraz zdarzył, że kupujecie sobie coś w sklepie, w sklepie wszystko fajnie wygląda, wracacie do domu i nagle coś ta bluzka tak nie wygląda tak dobrze. Idziecie potem do pracy na przykład, gdzie jest jeszcze inne światło i kurczę, coś jest nie tak. Chyba jakoś źle mi się coś widziało w tej przymierzalni. To nie jest tak. Dlatego, że dziewczyny, przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że kiedy jesteśmy na zakupach, to, jakie jest światło w przymierzalni, bardzo mocno wpływa, jak my się prezentujemy w danym ubraniu. Każdy z Was, kto gdziekolwiek pracował z fotografią, miał coś związanego czy z filmem, to wie, jak obraz potrafi bardzo zniekształcić kolor, czy też podkreślić, zniwelować wszelkie niedoskonałości. Dlatego też, kiedy przeglądamy się w lustrze, bardzo istotne jest to, jakie światło jest w tym lustrze, w sensie przy tym lustrze, ponieważ to będzie wpływało na to, jaką barwę kolorów widzimy, jak my odbieramy te kolory, czy są bardziej, czy mniej podkreślone wszelkie niedoskonałości, czy to na naszej twarzy, czy na naszym ciele, czy po prostu na ubraniu też. Dlatego bardzo istotne jest to, w jakim świetle się przeglądamy. Ja zachęcam do tego, że kiedy jesteśmy na zakupach, żeby czasem wyjść sobie z przymierzalni, zobaczyć się też w innym świetle, bo czasami na sklepie poza przymierzalniami są inne światła, albo jeśli nie, to na spokojnie potem przymierzyć w domu to ubranie, żeby mieć pewność, że widzimy się w odpowiednim świetle. Tak samo kiedy wychodzimy na zewnątrz na przykład i chcemy dobrze wyglądać, nawet w domu przymierzając nasze ubrania, bardzo duże znaczenie ma to, jakie światło mamy w miejscu, gdzie przymierzamy ubrania. Także zwróćcie na to uwagę, żeby jeszcze lepsze stylizacje dla siebie wybierać. Drugi bardzo częsty błąd, również związany właśnie z lustrami, to jest to, że patrzymy na siebie ze zbyt bliskiej odległości. Zobaczcie, że kiedy na przykład jesteśmy w przymierzalniach, to te lustra często są tak dosłownie pół metra przed nami i my widzimy się z takiej perspektywy, no nie widzimy całej swojej sylwetki tak z daleka, jakbyśmy to zobaczyły z odległości kilku metrów, tylko widzimy się tak z kąta, tak? I po prostu przez to nie widzimy dokładnie tego ubrania, nie jesteśmy w stanie zobaczyć, jak to się tak naprawdę na nas układa i jak my się w tym prezentujemy, nasza cała sylwetka jak się w tym prezentuje. Dlatego zwracam uwagę i uczulam na to, żeby zawsze wyjść z przymierzalni i zobaczyć siebie z daleka, czy też na przykład właśnie w domu, kiedy macie lustro, to zwróćcie uwagę na to, czy to lustro nie jest gdzieś na przykład bardzo, tak że Wy na przykład widzicie od połowy albo widzicie z odległości metra, Bo bardzo istotne jest to, żeby widzieć całą swoją sylwetkę z daleka. Dzięki temu jesteście w stanie lepiej spojrzeć na swoją stylizację w całości, na to, jak Wasza sylwetka się prezentuje, na to, czy wyrównałyście sobie fajnie proporcje, czy nie. Jeśli nie macie takiej możliwości w sklepie, to też możecie zapytać, poprosić kogoś, z kim jesteście, albo ekspedientkę, żeby na przykład nagrała Wam filmik, czy też zdjęcie właśnie zrobiła, tylko tutaj też trzeba uważać, w jakim świetle jest to zdjęcie robione, bo to też może trochę nam zniekształcić obraz. Natomiast to są takie niuanse z jednej strony, z drugiej strony ważne kwestie, które po prostu pomagają nam później jeszcze lepsze decyzje podejmować i jeszcze lepiej ocenić, czy w danym ubraniu, w danej stylizacji nasza sylwetka dobrze się prezentuje. Trzeci błąd, jaki często obserwuję na zakupach, to już będzie dotyczył składu materiałów. Słuchajcie, wszędzie słyszę, że wiskoza jest super materiałem. Wiskoza, wiskoza na lato, wiskoza wszędzie, tak właśnie nie do końca jest. Dlaczego? Owszem, wiskoza jest dobrym materiałem na lato, dlatego że jest w swoim chwycie taka chłodna, jest przewiewna, nie powoduje, że się w niej pocimy, tak jak w przypadku na przykład poliestru, czy jakichś czasem po prostu różnych dziwnych domieszek, więc sama w sobie wiskoza właśnie jest przewiewna. Natomiast ona ma taki minus bardzo duży, nie zawsze, ale często, że się potwornie gniecie. To jest ta sytuacja, kiedy ja robię przeglądy szaf i moje klientki mi pokazują na przykład super sukienki, super bluzki, super topy i mówią tak, wiesz co, ona jest ładna, ale ja w tym nie chodzę, bo jak założę, to po 2 minutach po prostu wystarczy, że sobie dotknę, zegnę, założę ręce, nie wiem, wsiądę do auta, zapnę pasy, to jest zupełnie pogniecione i wygląda jak psu z gardła. Tak się mówi chyba, nie? <laughs> Coś takiego. Wiecie, o co chodzi, takie zgięte po prostu i kupujemy ubranie i później w tym nie chodzimy. I fajna sukienka, fajna bluzka, ale dupa. Nie zakładamy jej. Pamiętajcie o tym, że owszem, wiskoza jest fajnym materiałem na lato i można ją wybierać, tylko uważajcie na to, czy nie jest to ta wiskoza, która jest wykonana w taki sposób, bo to, czy ona się gniecie, czy nie, zależy od technologii jej wytwarzania, od później pewnych procesów, którym została poddana, ewentualnie może mieć czasami jakieś, to się nazywa, zapomniałam, fakturę. Tak, czyli wiecie, że ten materiał ma pewnego rodzaju fakturę i czasami to sprawia, że on się po prostu mniej gniecie. W związku z czym, jeżeli będziecie na zakupach, zwracajcie zawsze uwagę na to, jeśli kupujecie wiskozę, czy ona właśnie nie jest taka bardzo gniotliwa. Materiał może naturalnie się trochę gnieść, ogólnie bawełna czy inne materiały się gniotą, ale ta wiskoza, jeżeli jest taka cienka, to ona potrafi się bardzo gnieść i po prostu później nie będziecie w tym chodzić, więc nie będziecie zadowolone z tego zakupu. Kolejny przykład, czwarty, również będzie dotyczył składu materiałów. No bo ostatnio temat składu materiałów stał się bardzo popularny, zresztą nie tylko materiałów, prawda, kosmetyków, jedzenia i tak dalej. Chcemy być bardziej świadomi i słusznie chcemy wiedzieć, co nakładamy na twarz, czy co jemy, wkładamy do żołądka, czy co nakładamy na siebie i bardzo dobrze. Natomiast pamiętajcie, że to nie jest tak, że jeżeli mamy dobry skład materiału, To na pewno będzie to ubranie lepszej jakości. Już mówię, o co chodzi. Moja koleżanka ostatnio nawet do mnie mówi, że wiesz, ja teraz kupowałam mojemu mężowi bluzę i sprawdzałam dokładnie skład. I tam, gdzie było 100% naturalnego, to wiedziałam, że to będzie na pewno dobry zakup. Czy rzeczywiście? No właśnie w tym tkwi cały szkopuł, że nie zawsze. Dlatego, że to, jaka jakość jest materiału, na to, to już mówiłam przy wiskozie właśnie, że na to wpływa wiele procesów, którym jest to poddane i to też sama jakość, długość, elastyczność, sposób uprawiania i tak dalej. To wszystko też wpływa na to właśnie, czy materiał będzie lepszej jakości bądź gorszej. Przykładowo, idziecie do takiego jakiegoś sklepu z tańszą odzieżą i tam na przykład jest 100% bawełna, a idziecie do jakiegoś takiego sklepu, gdzie jest lepsza jakość ubrania ogólnie i tam macie dwa t-shirty bawełniane, no to skład jest taki sam, ale jakość może być zupełnie inna. W związku z czym to, co zawsze powtarzam, musimy nauczyć się oceniać na dotyk, jak ten materiał w dotyku jest, czy on jest mięsisty, taki grubszy, odpowiednio, ale też wiecie, za gruby też nie zawsze może być, ale po prostu czy jest w dotyku fajny, czy tam się nic już na samym początku z nim nie dzieje. To jest bardzo istotne i to będzie nam pomagało ocenić lepszą bądź gorszą jakość materiału. Oczywiście skład ma znaczenie, żeby było jasne, bo będzie wpływał na właściwości materiału, a więc to, jak będziemy się w nim czuć, czy on będzie nas grzał, czy będzie bardziej przewiewny, czy będziemy się mniej w nim pocić i tak dalej. Natomiast na wytrzymałość materiału wpływają inne czynniki, także zwracajcie również na to uwagę na zakupach, żeby dobre decyzje podejmować. Kolejny temat, piąty w dzisiejszym zestawieniu, jaki dzisiaj dla Was przygotowałam, to jest, moi drodzy, satyna. Zaraz po ciąży, ponad 3 lata temu, miałam taką sytuację, że wiecie, jak to siedzi się w domu z dzieckiem i po prostu chciałby się człowiek wystroić, a tu siedzi w domu, zresztą obecnie też dużo siedzimy w domu, ale dobra, nieważne. Chciałam sobie kupić piżamę, taką wiecie, piżamę, żeby fajnie w niej wyglądać. Gdzieś tam znalazłam na Instagramie taką bardzo ładną piżamę i zapytałam tam w wiadomości na tym Instagramie, jaki jest skład tego materiału i ktoś mi odpowiedział: satyna. No właśnie, satyna to nie jest skład materiału. Satyna to jest splot, czyli satyna to jest taki materiał, który jest taki połyskujący i przypomina w swoim wyglądzie jedwab, prawda? Więc jedwab, wiecie, jaki jest taki błyszczący, połyskujący, luksusowy, tego śmego, a satyna to jest splot, czyli satyna może być wykonana z jedwabiu, owszem, może być wykonana z bawełny, ale może być też wykonana z poliestru, który nie przepuszcza, jak wiecie, powietrza. I na przykład kupicie sobie taką fajną piżamę z satyny, z długim rękawem, a w składzie jest poliester i pójdziecie spać I za bardzo przyjemnie nie będzie. Także pamiętajcie o tym, że satyna to nie jest skład materiału. Naprawdę, tak często się z tym spotykam. To jest chyba ten taki najczęstszy przypadek. Kiedyś nawet widziałam na stronie internetowej, wchodzę, skład czegoś, satyna. Proszę, mamy satynę. Szósty błąd, jaki często popełniamy na zakupach ubrań, dotyczy naszych przekonań co do ceny ubrania. Mówiłam już ze 3 lata temu na moim kanale o tym, ale pewnie niewiele z Was sięga do filmików sprzed kilku lat, domyślam się, więc jeszcze raz o tym powiem, bo to jest bardzo istotny temat. Czasami my mamy takie przekonania w głowie co do ceny za ubranie, czyli na przykład mówimy tak: ja za dżinsy więcej niż 300 nie dam, albo za torebkę więcej niż 500 nie dam. I o ile to nie jest ograniczenie po prostu nasze finansowe, że tylko tyle mamy, to wiadomo, że to jest ok, mamy taki budżet i tylko tyle możemy wydać, to wiadomo, że to jest zrozumiałe. Natomiast w sytuacji, kiedy mamy ogólnie większy budżet na ubrania, chcemy się lepiej ubierać, chcemy fajniejsze ubrania zakładać i lepiej inwestować w naszą garderobę w sposób przemyślany i świadomy, tak żebyśmy byli z tego zadowoleni, no a mamy na to większy budżet, to czasami warto się nad tym zastanowić, ile razy będziemy nosić dane ubranie i za co my tak naprawdę płacimy. Najbardziej takim moim ulubionym przykładem jest to, kiedy idziemy na wesele i kupujemy sobie sukienkę za 400 zł. Ile razy widziałam w szafach moich klientek sukienki, które były założone raz albo dwa razy na imprezę i później leżały 10, 12, 15 lat i no naprawdę, jakbym tego nie widziała, to bym nie mówiła, ale zresztą napiszcie, ile z Was ma takie sukienki, co założone zostały na raz na imprezę, a później po prostu wiszą w szafie i wydajemy za to na przykład 400 zł, ale później, kiedy kupujemy sobie płaszcz na zimę, który będzie wykonany z wełny, to szkoda jest nam dać na przykład więcej niż 500 zł, a w tym płaszczu będziemy chodzić bardzo często. Ile razy nosimy płaszcz w zimie? A czasem przez ile lat go nosimy w porównaniu do tej sukienki, którą założyliśmy raz czy dwa razy, prawda? Oczywiście nie zawsze to się to da tak przełożyć 1 do 1 na każdych przykładach ubrań. Zawsze to trzeba oczywiście wziąć więcej czynników pod uwagę. Czasami po prostu coś kupujemy, bo jest coś wyjątkowego, czasami coś od projektanta, więc płacimy za to, tak? Więc oczywiście będą wyjątki od tego przykładu, który podałam. Natomiast zachęcam do takiej refleksji, jeżeli są tu, a zakładam, że są, skoro oglądają ten kanał, osoby, które chcą świadomie rozwijać swój styl, inwestować naprawdę w ubrania, w których będą się świetnie czuć, w których będą świetnie wyglądać, w których będą zadowoleni, żeby właśnie brać to pod uwagę. Ile razy będziemy zakładać na siebie ubranie, które chcemy kupić i jak to się ma do ceny, którą za to zapłacimy. No i oczywiście inne czynniki jak jakość, czy samo to, czy nam się i jak bardzo nam się to ubranie podoba, mają znaczenie. I siódmy punkt zostawiam Wam, dlatego że Wy zawsze macie bardzo fajne, kreatywne odpowiedzi, ciekawe pomysły, swoje doświadczenia, jakie macie właśnie z błędami popełnianymi na zakupach. Bardzo lubię je zawsze czytać, także zapraszam do dyskusji w opisie pod filmikiem, a ja zajrzę, przybiję serduszko najfajniejszym. Dzięki za Obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zostawcie mi łapkę w górę, jeśli Wam się podobało, jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, zostawcie subskrypcję, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!